Wciąż pobrzmiewają echa nieudanego szczytu Anchorage, chińsko-amerykańskiego. Widać wyraźnie, że rośnie strategiczna rywalizacja, jest coraz mniej przestrzeni dla współpracy pomiędzy dwoma supermocarstwami. A w tle metale ziem rzadkich, one są bardzo ważne. Okazuje się, że Stany Zjednoczone są w 80% zależne od dostawców z Chin. Dlatego też prezydent Trump wydał rozporządzenie wykonawcze we wrześniu, żeby zwiększyć pozyskiwanie metali ziem rzadkich w Stanach Zjednoczonych, a w lutym już za Bidena Pentagon zawarł kontrakt z Lynas Corporation warty ponad 30 milionów dolarów, żeby z zachodniej Australii pozyskiwać metale ziem rzadkich. Prezydent Biden też jedno z ważniejszych rozporządzeń wykonawczych, żeby dokonać przez 100 dni przeglądu łańcuchów dostaw przemysłu obronnego. Co z tego przeglądu wyniknie? Zobaczymy. Metale ziem rzadkich są kluczowe dla elektroniki, przemysłu lotniczego, do systemu obrony Stanów Zjednoczonych i nie tylko. Dziękuję Państwu za uwagę.